Na nowej serii, jak jeden, no, co nagrywam Minecrafta, się nie wkurzy, że mu podpierdoliłem, to zabrałem serię, może mi napisać, nie wiem, na komentarzu, że się nie wkurzasz, to no, to nie będę zdziwiony, okej? To napisz komentarz sobie, napisz komentarz pod tym odcinkiem, o tu właśnie, tutaj, łe. A dziś wracam do dzisiejszego odcinka, to nowa seria będzie, no nie wiem, może będzie seria, nie mam pomysłu, ale możecie wymyślić. Raz, szynka. Łe, łe, łe. Po co kilof? I siekierę trzeba zrobić. Zostawicie 15 tysięcy łapek w górę, to robię, to będzie ciąg dalszy tej serii. 15 tysięcy limit i no i robię kolejną serię. 15 tysięcy, nie wiem o tym, że jesteście do tego zdolni, to zróbcie te 15 tysięcy. 15 tysięcy. Siekierka. To jeszcze łopata. I krzesiwo. <laughs> Tak. Pomyślałem się. Pierwsze jest kilof. Kilof jest pierwszy. Łopata jest druga. Siekierka jest tu. Kopalnia, kopalnia woła graba.
Dobra. I później nie wiem. Pozbieramy trochę desek i może znajdę jakąś wioskę, albo gdzieś jakąś wypadową chatę zrobimy. I wychodzimy z chaty. O, 32 to akurat starczy. O, ale mam planik. Jo, tu by się zrobiło. To jest o dzisiaj nasza, to jest dzisiaj wyspa, tu by się wyrównało. Tu by się szkło dał taką. Dobra, to tam sobie. O, ja myślę, że coś fajnego. A tu nic. Łe. Bazę. Ale mam planik. To jakby się, tutaj by się coś zrobiło. Gdzieś tu pod... Wyczyścimy te drzewa i będzie dużo drewna. I to się te drzewa wyczyści. Tutaj się wyczyści te drzewa i gdzieś tu zrobi taką bazę wypadową. Nie, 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 bo to już będzie tutaj, tu, no, z tym, bo robimy serię i tu będzie, i tu z tej góry będzie jakaś chata. I tu będzie się tak, to się tak jakby zrobi tak chatę. I tutaj by gdzieś, o, tu by się jakieś wejście zrobiło. Tutaj. O, łopatę mam. Co?
Tu by się gdzieś zrobiło. O. Łe. Tu. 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 O. Dalej. O, właśnie mi coś o to. Coś takiego. To by się tak zrobiło. Jak myślicie, udałoby się coś? Czy by się raczej już nie dało? Tu i tu mogę tutaj. Tu zakończymy odcinek. Wrzucę na YouTube'a. Tu zakończymy odcinek. Tutaj, o. Drzwiczki. Łe, sześć drzwi. Tak. I tutaj zakończymy odcinek.